Białe tło, na nim pojawiają się granatowe kreski, tworzą zarys Collegium Paderewnianum. Przed budynkiem postaci z niepełnosprawnościami, osoba na wózku, osoba niewidoma z psem. Na białym tle herb Uniwersytetu Jagiellońskiego i logo działu do spraw osób niepełnosprawnych UJ. Collegium Maius. Libraria pełna zabytków. Przez okno wpada ostre światło. Na jasnym tle bordowy napis Dotknij kultury, nauka i sztuka łączy pokolenia. Dłonie dotykające książek z wypukłymi elementami. Krystyna Polańska, studentka Uniwersytetu Trzeciego Wieku UJ.
Dotknij kultury to jest święto. I pierwsza taka myśl, która mi towarzyszyła, jak się przemieszczałam z mojego domku tutaj, no to, że po prostu znowu zobaczę mnóstwo świetnych rzeczy i że cudownie jest, że komuś w tym zabieganym świecie chce się to zrobić i stworzyć taką ofertę.
Libraria. Mnóstwo ludzi oglądających adaptacje wyłożone na wielkim stole. Krystyna Polańska.
Nikt, tak jak ja, nie wie, co to znaczy móc jakby troszeczkę uszczknąć tego, co osoby widzące mogą posiąść wzrokiem.
Niewidoma kobieta ogląda dłońmi adaptację, uśmiecha się. Dziedziniec, dwóch rycerzy toczy walkę na topory. Jeden ma na sobie tunikę, drugi kolczugę z metalowych kółek. Na głowach mają metalowe hełmy. Libraria. Otwarcie wydarzenia. Ireneusz Białek, kierownik DON UJ.
Chciałbym wszystkich bardzo, bardzo serdecznie przywitać i cieszyć się razem z Państwem, że gromadzimy się wokół tej nauki i kultury i że ona może nas skutecznie, dobrze łączyć wśród wielu podziałów, jakie mamy. Więc cieszmy się tym dzisiaj.
Twarze zgromadzonych osób, przemawiający profesor Andrzej Mania, tłumaczka przekłada jego słowa na język migowy. Marta Bylica, specjalistka do spraw promocji w DON UJ.
Tegoroczna edycja Dotknij Kultury odbywała się pod hasłem Nauka i sztuka łączy pokolenia. Chcieliśmy dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców, zaangażować osoby pełnosprawne i niepełnosprawne, osoby starsze, seniorki, seniorów, ale również młodzież, dzieci.
Libraria, przemawiająca Lora Szafran. Profesor Krzysztof Stopka, dyrektor Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, Collegium Maius.
Wydaje mi się, że nie tak dawno spotykaliśmy się po raz pierwszy. Cieszę się, że co roku mamy coraz więcej adaptacji. O współpracy z Uniwersytetem Pedagogicznym była już mowa. Ta współpraca dalej rozwija się bardzo pomyślnie. Dzięki obiektom, które pozostają w muzeum, muzeum nasze otwiera się na osoby z niepełnosprawnościami.
Libraria. Zgromadzeni rozmawiają ze sobą, oglądają adaptacje. Obraz Francisca de Zurbarana, Święty Jan na wyspie Patmos. Marta Bylica.
Przygotowaliśmy dwa znakomite XVII-wieczne obiekty. Pierwszym z nich jest obraz Francisco de Zurbarana, Święty Jan na wyspie Patmos.
Na obrazie prawy profil świętego Jana. Mężczyzna siedzi na zydlu, pisze, księgę oparł na kolanach, w prawej dłoni trzyma pióro. Sekretarzyk, mała prostokątna skrzynka z ciemnego drewna. Marta Bylica.
Drugim obiektem jest bogato zdobiony sekretarzyk, zwany kabinetem typu Vargenio, który charakteryzuje się licznymi zdobieniami, bogactwem ornamentyki, łączeniem motywów europejsko-arabskich. Poza zaprezentowaniem dwóch obiektów z zasobów Collegium Maius, przedstawiliśmy również adaptacje dotyczące szlaku pielgrzymiego, opracowane we współpracy z doktorem Wiktorem Szymborskim z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. I były to materiały przygotowywane na wykład, który wygłosił podczas tej edycji wydarzenia. Zatytułowany był ten wykład Szlaki pątnicze oraz prawa pielgrzymów w średniowiecznej Europie.
Libraria. Doktor Wiktor Szymborski przemawia, tłumaczka przekłada jego słowa na język migowy. Marta Bylica.
Uhonorowaliśmy wyróżnieniem pracę studentki Aliny Słup, która została w tym roku wyróżniona za przygotowanie interesującej pracy zatytułowanej Echo Collegium Maius.
Na kwadratowej drewnianej podkładce biret, czarna czapka, na dole okrągła, u góry kwadratowa. Alina Słup, studentka Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, laureatka konkursu.
Takim głównym moim celem było stworzenie takiej małej maszyny czasu, że tak powiem. Że słuchamy tych obiektów, dotykamy ich i trochę jakby przenosimy w czasie. Bo nie dość, że mamy dotyk tych rzeczy, które teoretycznie były właśnie kiedyś w przeszłości, bo są właśnie na taką przeszłość stylizowane, na dodatek słyszymy te odgłosy z tej przeszłości i na chwilę możemy się do tej przeszłości przenieść.
Adaptacja. Na kwadratowej drewnianej podkładce gruba księga w skórzanej oprawie, zapinana na dwa rzemienie. Alina Słup.
Praca składa się z trzech obiektów, które są reprezentacjami trzech pomieszczeń muzeum: librarii, stuby communis i pokojów profesorskich. W tych trzech przedmiotach zamieszczone są głośniki, które wydają odgłosy, które prawdopodobnie w dawnych czasach dochodziły z tych pomieszczeń. Przy książce słyszymy odgłosy właśnie wyciągania starej księgi z regału, kładzenia jej na stole, otwierania tych metalowych zaczepów. W chlebku słyszymy odgłosy ogólnego jedzenia, ponieważ to jest stuba communis, czyli izba wspólna, w której uczniowie, jak i profesorowie zasiadali albo mieli tam jakieś zebrania, ale głównie tam właśnie spożywali posiłki.
Adaptacja. Czarny biret profesorski. Alina Słup.
Odgłosy, które słyszymy, są jakby słyszane z perspektywy tego biretu. Słyszymy, jak profesor wstaje z łóżka, słyszymy gwar młodzieży na dziedzińcu, słyszymy później dzwon, który oznajmia, że zajęcia niedługo się odbędą, ten gwar cichnie, profesor wychodzi na zajęcia.
Libraria. Regały pełne starych, grubych ksiąg. Ludzie oglądający adaptacje. Marta Bylica.
W programie oczywiście mieliśmy, jak w latach ubiegłych, bardzo ciekawe prace studentów Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, które zostały przygotowane pod opieką pani Malwiny Antoniszczak. Były to m.in. klocki do nauki Braille'a, makieta do odczytywania perspektywy. W Stubie Komunii znajdowały się po raz pierwszy prace studentów malarstwa Wydziału Sztuki Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, które były przygotowywane pod opieką Lecha Kolasińskiego. Były to bardzo interesujące przedmioty, mianowicie książeczki do odczytywania, poznawania dotykowego, wykonane z różnych materiałów, z filcu.
Ręce dotykające adaptacji, książeczek, klocków do nauki Braille'a. Krystyna Polańska.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pani tak więdnie, <laughs> panie Koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku. Leżę tutaj już od wtorku. Kapitalna sprawa, że szczypiorek jest zrobiony w ten sposób, że jest jędrny, sztywny i gotowy do współpracy, a ten szczypior, no świetnie. Mnie z takiego skrzywienia profesjonalnego zainteresowały też klocki do nauki Braille'a. Uważam, że niezwykle pożyteczna rzecz.
Libraria. Tłum oglądający wyłożone na stole adaptacje przygotowane przez studentów. Bogdan Dąsal, pełnomocnik prezydenta miasta Krakowa do spraw osób niepełnosprawnych.
To, co tutaj ma miejsce, jest ze wszech miar prekursorskie i innowacyjne. Jest to bardzo ważne z tego względu, że doświadczenia, które są tutaj zdobywane, będą przekuwane na to, aby również inne instytucje, w tym Miejskie Muzeum Kultury, mogło korzystać z tych doświadczeń, które tutaj są wypracowane. Dla Krakowa, jako dla miasta kultury, jest to bardzo ważne z tego względu, że w coraz większym stopniu chcemy udostępniać zbiory muzealne, różne zbiory muzealne, różnym grupom osób niepełnosprawnych.
Ludzie dotykający adaptacji. Krystyna Polańska.
To przybliżanie świata może się odbywać na różne sposoby, właśnie poprzez udostępnianie rzeczy do oglądania w muzeach, czy adaptację obrazów, portretów. Cieszę się, że jest coraz więcej i mam tu na myśli audiodeskrypcję do filmów, no i już nie mówiąc w ogóle o programach komputerowych.
Pomieszczenia Collegium Maius pełne zabytkowych sprzętów, globusów, zegarów. Bogdan Dąsal.
Bardzo by nam zależało, aby coraz więcej instytucji kultury w swoich ekspozycjach uwzględniały udogodnienia, zwłaszcza dla osób z niepełnosprawnością narządu wzroku i nie tylko w odniesieniu do obiektów zabytkowych, które ze swojej istoty w sposób intuicyjny mogą być odbierane, ale również dla bardziej złożonych obiektów zabytkowych.
Dziedziniec. Mężczyźni przebrani za rycerzy. Marta Bylica.
Oprócz tych stanowisk z wypukłymi adaptacjami związanymi ze szlakiem pątniczym, z pielgrzymkami, prezentowało się Bractwo Rycerskie, które w bardzo spektakularny sposób pokazywało swoje walki, ubiory, stroje.
Kobiety z bractwa tkają tuniki, rycerze walczą na miecze. Mężczyzna z bractwa dmie w róg. Wieczór. Koncert na dziedzińcu. Rzędy krzeseł wypełnione ludźmi oczekującymi Lory Szafran. Marta Bylica.
Zwieńczeniem całego wydarzenia był niesamowicie nastrojowy koncert jazzowy wybitnej wokalistki Lory Szafran z zespołem.
Na scenie Lora Szafran z zespołem, pianistą, saksofonistą, gitarzystami, perkusistą. Lora Szafran.
Ja należę do takiego pokolenia młodzieży lat liceum, pierwsza połowa lat 70. i wtedy słuchaliśmy Cohena, Dylana i Grechuty słuchaliśmy. Niewiele rozumieliśmy pewnie, ale no, to było nobilitujące, taką młodzież, która chciała słuchać jakiejś bardziej ambitnej muzyki i tekstów.
Swe miejsce nad rzeką zabiera cię Zuzanna. Możesz słuchać plusku łodzi, możesz zostać z nią do rana, wiesz.
Że trochę źle ma w głowie.
Oczywiście jest wielu fanów Cohena, którzy twierdzą, że nie można zmieniać jego muzyki i że trzeba grać to bardzo, bardzo blisko oryginału. No akurat moje interpretacje trochę odbiegają, jeżeli chodzi o zespół, który gra różne instrumenty, przedziwne bardzo czasami, chociażby klarnet basowy, no to jest troszkę inaczej niż Cohen bardzo myśli i gra bardzo kameralnie, ale słuchając interpretacji Stinga, Petera Gabriela, Tori Amos i wielu, wielu znakomitych artystów, stwierdziłam, że ja mogę spróbować swojego spojrzenia.
W śmieciach szukać w kwiatach. Są tu dzieci o poranku, bohaterzy w wodorostach. Wszyscy dążą do miłości i podążać będą zawsze, gdy Zuzanna trzyma lustro.
Na czarnym tle białe napisy. Materiał zrealizowano 10 czerwca 2016 roku w ramach wydarzenia Dotknij Kultury w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Maius. Reżyseria Mateusz Bobek. Zdjęcia Bartosz Młynarski. Dźwięk Marek Krępa. Montaż Mateusz Bobek. Muzyka Apple Music. Lora Szafran, utwór Zuzanna z płyty Sekrety życia według Leonarda Cohena. Wykorzystano pracę studentów wzornictwa Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, przygotowane pod opieką Malwiny Antoniszczak w ramach kursu Projektowanie produktu prospołecznego oraz pracę studentów malarstwa Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, przygotowane pod opieką Lecha Kolasińskiego w ramach kursu Ilustracja oraz materiały graficzne autorstwa Krzysztofa Borgulata. Autorka tekstu audiodeskrypcji Dominika Nowak-Adamczyk. Czytał Jakub Kosiniak. Realizacja MB Film dla Działu do Spraw Osób Niepełnosprawnych UJ Kraków 2016. Scena na dziedzińcu, koniec koncertu.